Cześć, witajcie, tu Król Elfów, witam was w odcinku informacyjnym z Ligi ProLeague F1 Poland. Tak długo czekaliście na ten odcinek informacyjny. Sezon zakończył się w zeszłym tygodniu, a jeszcze tego odcinka informacyjnego nie było, ale spokojnie, teraz będzie wszystko wyjaśnione, więc nie przedłużajmy, ponieważ może ten odcinek być trochę długi, więc nie przedłużajmy. Najpierw wróćmy jeszcze do zeszłego tygodnia, do Grand Prix z Emiratów Arabskich, Zjednoczonych Emiratów Arabskich, czyli UEA i wyniki. Wyścig wygrał Mateusz Fułek, który otrzymał karę 5 sekund za brak zmieniania imienia i nazwiska podczas treningów w sobotę. Niestety ja byłem drugi, Mateusz Sowa trzymał jego tempo do pewnego momentu. Ostatni stint nasz, czyli ostatnie pit stopy były dla naszych zespołów takie dość ważne, ponieważ Fułek na ostatni pit stop założył opony twarde, a ja opony miękkie. Przez parę okrążeń miałem przewagę nad nim, odrabiałem, miałem szansę być poniżej tej granicy 5 sekund, ale niestety później opony zaczęły się zużywać, jeszcze dodatkowo paliwo, no i Mateusz Fułek odjechał mi na 8 do 8 sekund, no ale dodatkowo karan, czyli 5 sekund odejmujemy, czyli 3 sekundy straty do Mateusza Fułka, niewiele, no ale cóż, tak bywa. Ale jest szansa, że można trzymać jego tempo i z nim rywalizować. W tym samym czasie Fułek już podczas Grand Prix Indii prawdopodobnie tam już został mistrzem świata. W UEA, czyli Emiratach Arabskich, brakowało mu tylko 4 punktów do zostania mistrzem. No i wygrał i został pierwszym mistrzem w lidze ProLeague F1 Poland pierwszego sezonu. Tak więc ja byłem drugi, trzeci był Kamil Pion, który jechał bardzo równym tempem, jednakże tempo miał bardzo kiepskie, bo stracił do Mateusza Fułka aż 56 sekund. To jest dość sporo. Czwarty Dominik Chroński, który no dość taki kiepskowy wyścig. Piąty był Mariusz Wieczorek. Między tymi dwoma kierowcami podczas ostatniego krążenia, podczas ostatnich dwóch zakrętów tam doszło trochę do takiego niemałego kontaktu, jednakże już była reprymenda, już porozmawiałem sobie z jednym i drugim kierowcą. Wiem, że Mariusz Wieczorek czuje się trochę taki no oszukany, ponieważ no trochę tam było za agresywnie. Jednakże ani nic to by nie dało Dominikowi Chrońskiemu, ani nic Mariuszowi Wieczorku, jeżeli by się zmieniły te pozycje. Więc pozostawiłem. Mam nadzieję, że no, jeżeli taka sytuacja powtórzy się gdzieś podczas początkowej fazy wyścigów w przyszłym sezonie, no to niestety, ale Rada FIA będzie najprawdopodobniej musiała założyć karę Nie tylko Dominikowi, ale reszcie stawki. Piąty był Mariusz Wieczorek, szósty był Patryk Fotofinish, siódmy był Szymon Sprotu, ósmy Kwiatkowski, dziewiąty Bubul, 10. Mariusz Skupień i 11. DSK za ścinanie dostał Arek Giza. Więc tak wyglądają wyniki Grand Prix Abu Dhabi. Nie będziemy przedłużać. Klasyfikacja... Czekajcie. Klasyfikacja kierowców. Oto to wygląda klasyfikacja kierowców w taki oto właśnie sposób. Tak jak mówię, wygrał Mateusz Fułek z przewagą, jeżeli dobrze liczę, 26 punktów. No nieważne. Później był Dominik Kroński, który niestety, ale wygrał nade mną. Trzeci byłem dopiero ja. Czwarty był Grzegorz Kwiatkowski, który miał szansę jeszcze walczyć o pozycję w Abu Dhabi, jednakże trochę mu nie wyszło. Niestety klawiatura pod Abu Dhabi nie pasuje, jednak zbytnio mu chyba nie pasowało. Pierwsza trójka, Mateusz Fułek, jako że został mistrzem, mógł wybrać sobie bolid jako pierwszy i team partnera. Dominik Chroński i Mateusz Sowa wybierali tylko dla siebie zespół, oczywiście w kolejności. Najpierw był Dominik, potem był Mateusz. Przynależności kierowców, ponieważ już mamy nowych kierowców, mamy nowe zapisy, już wszystko udane, będą za chwilę. Czwarty był Grzegorz Kwiatkowski, piąty Mariusz Wieczorek, który jeździł najrówniej, jeżeli chodzi o wszystkich kierowców, tak mi się przynajmniej wydaje. Szósty Arek Giza, który jeździł bardzo kiepsko, były zwycięstwa, były przegrane, były DSK. Dość nierówno, trochę agresywnie Indie mu nie wyszło i Kamil Szamborski również, który dostał DSK, dobrze? Szamborski, który dostał DSK podczas Grand Prix. Za sytuację z Grand Prix Indii dostał dyskwalifikację w Abu Dhabi i nie jechał. Stracił dodatkowo też licencję kierowcy, którą będzie zdawać jutro u mnie. Specjalnie u mnie. Ósmy Mateusz Bubul, dziewiąty Kamil Pion, który bardzo dobrze, ponieważ jechał dopiero 3 wyścigi ostatnie, punktował dość sporo. To dało mu pozycję dziewiątą, jednakże ma remis z Mateuszem Bubulem. I tutaj, jeżeli chodzi o podium, praktycznie Kamil Pionk jest ósmy, a dziewiąty Mateusz Bubul, po prostu Excel tego nie uwzględnia. Albo ja po prostu tam nie jeszcze bym musiał nad tym popracować, nad tą tabelką. Mateusz Szafrański dziesiąty, który... Mateusz Szafrański, dobrze mówię? Nie, dobra, nie. Dobra, idziemy dalej. Mateusz Szafrański 10, 11 Szymon Sprotu, 12 Aleks Jurewicz, 12 Mateusz Skupień. Mateusz Skupień praktycznie będzie jeździł w drugiej lidze, tylko musi ogarnąć internet. Taka jest moja rada dla niego na przyszły sezon.
I byłoby superowo. Już my rozmawialiśmy, mam nadzieję, jeżeli będzie się taka sytuacja powtarzała, że przez kilka wyścigów, no niestety jego internet nie pozwoli mu na współpracę z nami, no to niestety, ale będzie musiał zostać przeniesiony na tak zwanego kierowcę testowego, czy inaczej, nie mamy teraz kierowców testowych, ale jako że jeździ w lidze, po prostu przejdzie na bok, gdy będzie miał odpowiedni już internet, w każdej chwili wbije z powrotem do ligi, ale to na razie nie, jeszcze dopiero gdzie tam drugi sezon, jeszcze testy przed nami, a whatever. 14. jedyny kierowca z starej ligi ProLeague EU, ProLeagueF1.eu, Mateusz Kaczyński. Bardzo chciałbym, aby Mateusz Kaczyński zapisał się do ligi. Mateusz Kaczyński z nami jeździł tylko dlatego, że podczas rozpoczęcia sezonu Formuły 1 F1 2013 było za darmo na Steamie i mógł z nami zagrać. Mam nadzieję, że ja z nim już rozmawiałem i najprawdopodobniej, jeżeli mu się uda, możliwe, że zakupi F1 2014 i będzie z nami jeździł. Jeżeli byłoby fajnie, byłoby super, ponieważ jest to dobry kierowca, z którym się fajnie i fair play walczy. 15 Patryk Fotofinish, 16 Filip Orno, 17 Karik Baczek i 18 Marcel Palmiński. Ostatni kierowca prawdopodobnie zrezygnował, został wydalony z ligi, ponieważ się nie usprawiedliwiał. No, Filip Orno jechał w pierwszym wyścigu, ale też zrezygnował, ponieważ postanowił trochę poćwiczyć swój styl jazdy. Dobra, jeżeli chodzi o klasyfikację konstruktorów, to już przechodzimy, to nie to, to jest to. Dobra. Klasyfikacja konstruktorów, Sauber wygrał. Tutaj już było wiadomo, że po Grand Prix nawet znów Indii było wiadomo, że Sauber wygrał bezkompromisowo. W Abu Dhabi jednak walka toczyła się o drugą, trzecią i czwartą pozycję między McLarenem, Mercedesem i Scuderią Ferrari. Jednakże tam była taka kolejność: Ferrari, Mercedes, McLaren. Dzięki punktom moim i dzięki troszkę punktom z Protu McLaren wzbił się na drugą pozycję, to mnie bardzo cieszy. Niestety Mercedes mało punktów zdobył według mnie Dominik i to mogło zadecydować tym, że Mercedes jest dopiero na trzeciej pozycji, a na czwartej pozycji Scuderia Ferrari. No tam to była katastrofa, ponieważ Kwiatkowski, pan Kwiatkowski dość kiepsko, a pan Bubul jeszcze kiepściej. Piąte było Force India. Tutaj można powiedzieć, że Force India dużo musi dziękować panu Kamilowi Pionkowi. Mimo to, że Judol jeździł równo, to nie było szans, aby powalczył o nawet czwartą, trzecią, drugą pozycję. Jeżeli prawdopodobnie byłoby jeszcze jedno Grand Prix, to najprawdopodobniej Force India wyprzedziłoby Scuderię Ferrari. Nawet może dwa wyścigi wcześniej Kamil Pionk, no to Force India mogła nawet by walczyć o drugie miejsce. I mi się to bardzo podobało w tym pierwszym sezonie, ponieważ stworzyły się dość takie równe zespoły, oprócz Saubera, bo Sauber był trochę ponad kontrolą, ponieważ no Shizer, pomimo tego, że w Indiach zrobił burdel, no to jest to dobry kierowca i Sauber był jedynym zespołem, który zdobył dublet w Bahrajnie, przepraszam, w Belgii i to jest jedyny zespół, który zdobył właśnie dublecik. Więc no, to było poza zasięgiem reszty. McLaren miał, można powiedzieć, jednego takiego kierowcę, który też dobrze punktował. Z protu był, ale nie zawsze. Gdy już był, to zdobywał niewiele punktów. Mercedes, no, Dolek jeździł sam do połowy sezonu, do połowy sezonu, do ponad połowy sezonu, ponieważ dwa ostatnie wyścigi dopiero zdobył partnera Patryka Fotofinisza. Ferrari, no to tak wiecie, od początku było obydwoje kierowcy, no tylko, że ci kierowcy mieli różne tempo na różnych torach. No Force India, tak jak mówię, później doszedł Kamil, równa jazda Judola i dobre miejsca Pionka to spowodowały, że Force India mogła już powalczyć o czwartą pozycję, nawet jeszcze w Abu Dhabi, gdyby może coś tam między nie dojechało jakaś Ferrari albo coś, no to szansa byłaby na pewno. Szósty dopiero Red Bull, ale tutaj można powiedzieć nie jeździli ci kierowcy dość, nie, może nie dość często, a jednakże gdy był nawiedzony, to nie było zaś Pucusia, jak coś Pucuś był, to zaś nawiedzonego nie było, a jak byli obydwaj, no to kiepsko, kiepsko z wynikami. Lotus dość też kiepsko, ale tutaj mamy kierowcę, który, tak jak mówię, ma problem z internetem i mam nadzieję, że już za niedługo to ogarnie. No w Toro Rosso jechał tylko raz, był to Marcel Pławiński, który nie zdobył punktów, no a później już straciliśmy z nim kontakt. Dobra. No to tak wygląda klasyfikacja kierowców. Dobra, no to jeżeli chodzi o sezon pierwszy, możemy zakończyć. Podsumowując sezon pierwszy, cieszę się, że znalazłem kierowców, którzy chcą jeździć, jeżdżą czysto, chcą się uczyć. Mam nadzieję, że drugi sezon będzie jeszcze czystszy, będzie lepszy. Mam nadzieję, że mój internet, ponieważ w Bahrajnie parę wyścigów nie dojechałem z powodu internetu. I że w drugim sezonie, ponieważ mamy nowych kierowców, Mateusz Fułek tak łatwo już nie będzie miał do zdobycia tytułu mistrzowskiego.
Więc cieszę się, mam nadzieję, że ja chcę z tej ligi zrobić profesjonalną ligę w Polsce, najlepszą ligę w Polsce. Tak jak wy, kierowcy, chcecie z tej ligi zrobić najprofesjonalszą ligę w Polsce, tylko że to wszystko zależy od was, od waszych startów, ponieważ z tym mamy największe problemy. Wy, możliwe, że wy macie największe problemy. Taka rada, może taka bezsensowna, ale rada. Jeżeli gracie w Formułę 1, to spróbujcie zagrać sobie z botami karierę, czy nie wiem coś i jeździć bezkontaktowo, czysto, zwalniając, nie pchając się na hama i tak starać się jeździć realistycznie, tak jak jeżdżą kierowcy Formuły 1, czyli zwalniać, niekontaktowo przed zakrętem, jeżeli nie mamy szansy do wyprzedzania, zwolnić, skryć się w tunelu aerodynamicznym, przejechać jeszcze ten jeden zakręt i próbować gdzie indziej. Próbujcie tak, jeżeli tak będziecie próbować się uczyć jeździć, to później to samo będziecie wykorzystywać w lidze. Więc to jest taka moja rada. Więc mam nadzieję, że spotkamy się w drugim sezonie i w drugim sezonie będzie taka sama zabawa. I teraz przechodzimy z sezonu pierwszego na sezon drugi, przedstawiając najpierw kalendarz. Kalendarz będzie liczył 11 wyścigów. Kalendarz był ustawiany przeze mnie, jednakże po paru rozmowach z kierowcami i korektach doszło parę zmian. Zaczynamy pierwszy wyścig 4 maja w Grand Prix Bahrajnie. Następnie przejeżdżamy do Europy i tam mamy Grand Prix Hiszpanii 11. Następnie, tutaj nie mylcie się, po prostu dałem złą ikonkę i wybaczcie, jest Grand Prix Wielkiej Brytanii na torze Brands Hatch. No wiecie, Wielka Brytania, Silverstone było w pierwszym sezonie, to Wielka Brytania będzie teraz Brands Hatch. Później mamy Monaco. Monaco będzie w każdym sezonie i to nikt każdy wie. Następnie mamy Niemcy. Tutaj też nie przejmujcie się ikonką, po prostu nie miałem przygotowanej i musiałem coś wciepać. No i wciepałem sobie <laughs> Hockenheim, no ale jest Nürburgring, innego wyjścia nie ma. Szósty wyścig to jest we Węgrzech, na Hungaroring. Siódmy wyścig miało być praktycznie Malezja, jednakże po paru rozmowach większości kierowców nie chciało Malezji, zdecydowaliśmy się na Austin w Stanach Zjednoczonych. Ósmy wyścig to jest Singapur Marina Bay, dziewiąty wyścig to jest Chiny Szanghaj, dziesiąty wyścig jest Brazylia i 11. wyścig sezon kończymy w Japonii na torze Suzuka 14 lipca. Według mnie to tak już za długo, ponieważ wakacje się zaczynają, to jest prawie że połowa wakacji. Jeżeli skończymy sezon drugi, przerwa będzie dość długa, ponieważ kolejny sezon ruszy dopiero po wakacjach. Będzie to jeszcze sezon na Formule 1 2013 i potem zobaczymy, jak szybko kto kiedy zdobędzie grę w Formule 2014 i najprawdopodobniej będziemy ruszać się z Formułą 1 z ligą na Formule 1 2014. To jest kalendarz. Ile tu już ten odcinek trwa? 15 minut. Dobra, to jeszcze tak nie jest źle, do 20 minut się mam nadzieję, że wyrobia. Kalendarz, nowi kierowcy.
Tak, jak widzicie, mamy nowych kierowców. Mamy nowych kierowców, starych kierowców i mamy nowe oznaczenia. Jak widzicie, pomysłem było do tego, aby do ligi wdać numerki na stałe. Każdy kierowca teraz będzie miał przed swoim nazwiskiem w niku na Steamie wpisany swój numerek, można powiedzieć, który go opisuje, charakteryzuje, czy nie wiem co. Będzie na przykład mój numerek 26 i będzie nazwisko i imię Mateusz Sowa. Już niku na przykład nie musicie wpisywać, jeżeli ktoś chce wpisać nick, może wpisać na nick na Steamie, jeżeli ktoś nie chce, to nie musi wpisywać niku już. Może być po prostu numerek i nazwisko Mateusz Sowa. Dobrze, no i przedstawiamy skład. Red Bull Racing, Arkadiusz Giza i Mateusz Skupień. Arkadiusz Giza został kierowcą numer 1, pozostał w Red Bullu, udało mu się i Mateusz Skupień przeszedł z Lotusa do Red Bulla. Mercedes AMG, czyli można powiedzieć team mistrzowski, ponieważ Mateusz Fułek, mistrz z Saubera przeszedł do Mercedesa i jako partnera wybrał Patryka Fotofinisza. Scuderia Ferrari, tutaj też można powiedzieć, że kierowca numer 1 bez zmian, bo pozostał nim Grzegorz Kwiatkowski, który się bardzo dobrze spisywał w Ferrari. A drugim kierowcą został bardzo równo punktujący Mariusz Wieczorek. No i to jest, można powiedzieć, dość silny skład, jeżeli chodzi o Ferrari. Na pewno będzie szansa walki o najwyższe cele, jeżeli chodzi o klasyfikację konstruktorów. Ponieważ Grzegorz jeździ dobrze, szczególnie, że teraz kupił sobie pada i ćwiczy, to będzie jeszcze bardziej niebezpieczny. No i Mariusz Wieczorek, który punktuje bardzo, bardzo równo. No i nasz host. <laughs> Lotus F1 Team. Tutaj z Ferrari przeszedł Mateusz Bubul i tutaj mamy pierwszego debiutanta, który musi zdać licencję, jest to Grzegorz Radecki. Wiele wątów, wiele buntów co do tego kierowcy, wiem, ale daję szansę każdemu, ta liga tego służy. Mi pomaga na pewno klasyfikacja, przepraszam, mi na pewno pomagają egzaminy i czas, który należy pobić w Barcelonie. Więc porozmawiam sobie, słyszałem dużo na temat tego kierowcy, spróbuję się z nim porozmawiać, co on sądzi o swojej jeździe i tak dalej, się z nim muszę dogadać. Jeżeli chodzi o nowego debiutanta, miejmy nadzieję, że to będzie na razie debiutant, który będzie się uczyć, ale może w przyszłości, kto wie, pamiętam siebie zaczynając w lidze ProLeague jako debiutant, nie umiejąc jeździć, teoretycznie, później teoretycznie i praktycznie walcząc o tytuły, więc dajmy każdemu szansę, niech się każdy nauczy jeździć. Ligi są po to, aby dać komuś szansę i żeby każdy się nauczył. Wiem, że jeżeli ktoś będzie jeździł i będzie na starcie robił rozpierdol, no to tak czy siak, no wyleci, ale Mam nadzieję, że Grzegorz taki nie jest. Vodafone McLaren i tutaj jest kierowcy drugi i trzeci klasyfikacji generalnej kierowców pierwszego sezonu się dogadali. No i McLaren podpisał kontrakt z Dominikiem Chrońskim i przedłużył kontrakt z Mateuszem Sową, tylko że tutaj była zmiana numerów. Kierowcą numer 1 teraz jest Dominik Chroński, a kierowcą numer 2 jest Mateusz Sowa, ale czy tak łatwo będzie? No, jeżeli chodzi o ten zespół, bo jeżeli chodzi o Mercedesa AMG, no to tutaj sądzę, że kierowcą numer 1 będzie Mateusz Fułek. Ale jeżeli chodzi o McLaren, no to i Dominik, i Mateusz są dość takimi kierowcami, którzy walczą o najwyższe cele. I jeżeli miałaby być taka sytuacja, że między nimi by miała się rozegrać walka o tytuł mistrzowski, no to zapowiada się bardzo ciekawy sezon. Sauber. Kamil Szamborski pozostaje w Sauberze, a do tego dochodzi Łukasz Doliński. To jest kolejny nowy debiutant w lidze, którego możecie znać z ligi u Berta i Kiry. Sahara Force India. Tutaj mamy Pionka, który pozostał w Force India i widać najbardziej mu się chyba tutaj podoba. No i kolejny kierowca, nowy debiutant, Mateusz Musiał, Ksandras, również jeździ w lidze Uberta, więc no, może moim zdaniem kolejny pretendent do tytułu mistrzowskiego w tym sezonie. No i powracający do Formuły 1 Williams F1 Team zakupił dwóch debiutanckich kierowców, jest nim Marcin Rybaczuk i Paweł Zieleniewski. Tak wygląda przynależność kierowców. W opisie na dole dostaniecie link do filmiku, który stworzył Kimster 90, 14, nie 90, tylko 14, Kimster 14, czyli Grzegorz Kwiatkowski stworzył filmik prezentujący skład ligi w taki, a inny sposób, jaki on zrobił. Naprawdę fajny filmik, polecam. Dobra, czyli mamy przynależność załatwioną, to mamy załatwione, to mamy załatwione. Jeżeli chodzi o pomysły w drugi, no to teraz przejdźmy do regulaminu i jakie nowości. W regulamin został zmieniony, wersja 1.2 na sezon drugi została zmieniona. Dzisiaj trochę to zrobiłem. Warto do przeczytania, ponieważ doszły nowe podpunkty, szczególnie te na czerwono są bardzo ważne. Warto do przeczytania i każdy kierowca, który przeczyta, musi podpisać się pod spodem. Tak więc nowe pomysły w tym roku wchodzą. Liga będzie chciała wprowadzić konferencje prasowe. Konferencje, które będą odbywały się zawsze przed rozpoczęciem weekendu, gdzie będzie rozmawiane przez 4 kierowców, będzie zapraszanych.
Będzie losowanie zawsze po Grand Prix lub wcześniej. Przepraszam, to mój laptop. I konferencje prasowe będą po wyścigu. Konferencje prasowe będą prowadzić nasi dziennikarze. Jest nimi Grzegorz Kwiatkowski i Patryk Fotofinish. Tutaj jeszcze nie zapisane, ale on zostanie zapisany i wszystko będzie grane. Oni nie tylko będą pisać nasze newsy na stronach, ale również będą pisać właśnie, znaczy ja będę to nagrywać, oni będą prowadzić konferencje prasowe. Mam nadzieję, że taki pomysł się spodoba i będzie to prowadzone regularnie. Jeżeli chodzi o kolejne pomysły, no to tak jak mówię, numerki. Proszę, aby kierowcy zapoznali się z zasadami związanymi z kwalifikacjami, ponieważ zostało dodanych kilka ciekawych improwizacji. W wyścigu również. Proszę zapoznać się z Radą FIA, ponieważ został dodany podpunkt Rada FIA. Kary, powtórki i restarty. Wszystko, co zostało zawarte w nowym regulaminie, zostało zapisane tutaj. Jakieś pytania, jeżeli chodzi o kierowców, bo to jest bardziej do kierowców, proszę zadawać w padoku lub pisać na Steamie. Kolejna sytuacja, ponieważ ostatnio były problemy z gościem, który podszywał się pod innych kierowców. Na razie jest tak, że ja wszystkie komentarze przechodzą przeze mnie, czyli ja te komentarze muszę zatwierdzić. Nie wiem, kto się podszywał. Jest parę osób, które proponowało mi i mówiło kto, jednakże no nie mam dowodu, aby taką osobę jakoś ukarać. Na pewno ta strona, co jest tutaj, jimdo.com, nie pozwala na to, aby w pełni korzystać ze strony, w sensie, żeby się każdy zalogował i tylko zalogowane osoby mogły zapisywać komentarze. Nie wiem, czy tak jest. Jeżeli tak jest, możecie mi powiedzieć. Pewnie tak czy siak w przyszłości, bo już w trzecim sezonie najprawdopodobniej ruszy druga liga, bo już dużo chętnych jest. Trzeba będzie wykombinować nowy hosting. No i ten drugi hosting trzeba będzie zrobić, tak? Miałem już teraz zrobić nowy hosting, jednakże z powodu tego gościa, ale nie mam zbytnio czasu. Zbliża się 1 maja, trzeba nagrać filmik informacyjny związany z Ayrtonem Senną, trzeba nagrać filmik poświęcający Ayrtonowi Sennie. Później może jakiś wyścig na Imoli. Nie wiem, będę robić osobny informacyjny odcinek. Dodatkowo chcę zrobić reklamę, więc nie ma na razie zbytnio czasu. Po drugie, po raz kolejny, nie po drugie, ale chyba po czwarte, Serię, czyli tryb kariery mój Formuły 1, który leży na razie na moim kanale. Chcę nadrobić. Praktycznie już mam nadrobione 4 wyścigi, teraz je właśnie renderuję i będą teraz bardzo równocześnie wrzucane, co będzie na przykład wtorek, środa będzie wrzucany weekend, dzień przerwy i czwartek, piątek. W tym będzie Harry Potter, wszystko, żeby wszyscy widzowie byli po prostu zadowoleni, ale to nie chodzi tutaj teraz o widzów, więc chyba wszystko powiedziałem podczas tego odcinka, jeżeli chodzi o zmiany, regulaminy i tak dalej, itp. Ja życzę wam wesołych świąt, jeszcze tego ostatniego dnia. Osoby, które wracają do szkoły, aby miały ochotę i chęci do nauki, żeby ich wyniki, ich wytrwałość w tej nauce była wynagradzana. Osobom, bo wiem, że w lidze są osoby, które już pracują, życzę, aby praca dawała im zyski i żeby się cieszyli z tej pracy. No i tyle, no, smacznego jajka, mokrego śmigus dingus, jo sie byda z wami żegnōł. Pa, pa. No już nagrŏłech. Może spać. Ale to po cichu gŏdołech przecież. <gasps> Nie załączyłech Audacity. <laughs> Nie no, żartuję. Myślę.